Jest zajęty, na razie jest zajęty.
Siema siwy,
Proszę pana, ale...
A, no dobra.
twoja fura możesz wziąć, przepraszamy za
O!
Tak, tak, właśnie wariacie, znalazłem tych gości, którzy ci zajebali furę.
sytuację.
Sorry za nich, po prostu zrobili błąd, nie wiedzieli, że to ty.
O! Spoko, ale właśnie słyszałem, że pan o czymś takim mm, rozmawiał o takich jakichś ziołach, coś takiego, bo tutaj słyszałem.
Dobra, Shelby.
O czym?
O Shelby?
Niech pan, niech pan zobaczy.
A co ty się powie, jako...
Jakich kurwa liściołach? Co ty pierdolisz? Jakich liściołach?
Ała! O herbacie, co pan robi?
Wow! A, herbacie, przepraszam, sorry mordziu, sorry. Mam dwuli- dwubiegunówkę, dwubiegunówkę, sorry, przepraszam cię bracie, przepraszam.
No.
Ała!
Ej, nie, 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 przepraszam cię bratku. Sorry, sorry, sorry mordziu, mordziu, przepraszam cię.
Nie no, Bob jakiś niepojęcony jest.
Eee.
Przepraszam cię bracie, sorry.
Stało.
Kurwa, sorry bracie, dwubiegunowa mi odpierdala od tej roboty. Raz kurwa chcę gonić kraga, raz chcę zakładać rodzinę z czterdziestoletnią prostytutką.
Eee. Krak.
A, może nie ma sensu, fucking crackhead.
Krak. Krak.
Rozumiem.
Krak. Krak.
A bo pana chyba poznaję.
Eee, potrzebuję kraku.
Musiałem to sprawdzić, widzowie.
Potrzebuję kraku.
Pana.
Więcej kraku.
A, faktycznie pana
That's right,
Mhm, mhm,
poznaję, no.
boy.
Mieliśmy okazję się spotkać.
mhm, mhm.
Sorry, bratku, nie poznałem cię.
Więcej kraku.
A.
Więcej kraku.
Ale nie chodzi mi o tą taksówkę, już widzieliśmy się parę dni temu.
Jasne, potrzebujesz jakiejś podwózki, czegoś potrzebujesz, kraku?
Właśnie ja ogólnie potrzebowałem swojego...
Shitu, grubego gówna, chcesz sobie przećpać kurwa młodość, czy starość, chcesz sobie spierdolić zdrowie?
Eee,
Masz krak?
Żeby ci kurwa zęby gniły kurwa od pierdolonej heroiny, opium?
krak, krak.
No właśnie, ja mam tutaj...
Masz krak? Masz krak?
<laughs>
Eee, masz krak?
O kurwa, jest
O,
Ma, ma, masz
koniec.
o,
krak, krak, kraku?
Mm, coś słabszego, proszę zobaczyć.
o, o.
Eee, kraku trochę. Trochę kraku.
Pierdolę crackhead.
Trochę kraku. Crackhead.
Bobby, nic się nie zmieniłeś przez tyle lat, kurwa.
A nie mogę.
Da.
Przeżarte zęby.
O, właśnie tak.
<laughs>
Masz krak.
Trochę kraku. Trochę kraku.
O, o Shelby, słuchaj.
Damn, fucking damn, crackhead.
Może byś coś nam załatwił, co?
Dobra. Panowie, macie jakieś fury? Ogarniacie w ogóle życie, czy chuja na, na wychowaniu matki?
No to słuchaj, słuchaj,
Wcale, my dopiero co się
Na karmieniu
poczekaj, poczekaj tu,
Ja
pojawiliśmy, kurwa.
młody.
na wychowywaniu matki <laughs> kupuję za krak.
Masz wizytówkę, napisz mi S M S, ja się będę kontaktować.
Eee, pewnie tak.
Rozjebało go.
Dobra, to czekaj, co ty masz, co ty masz takiego?
Co mu się tak mówią, że jak pierdolony crackhead? <laughs>
Obserwują nas. F B I, F B I na mnie patrzy za rogu.
O, no ciekawostki. Ile chcesz? Tak, jestem.
Ma, ma, macie trochę kraku? <laughs> Chłopaki.
To ja nie mam, to ja mogę wziąć połowę za
Ej, siwy, ty masz w ogóle dostęp do dragów?